Regularnie słyszę, że na coś nie mamy czasu. Ten czas nam ucieka, brakuje go non-stop, non-stop. Później nie mamy pieniędzy. Kasy jest za mało, zarabiamy, tracimy ogromną ilość czasu, tracimy ten czas, żeby zarobić pieniądze, a i tak tych pieniędzy nie ma. Totalny bezsens. I na końcu jeszcze wszyscy jesteśmy zamieszani, pomieszani, po prostu zagubieni, nie wiemy, co zrobić, nie wiemy, gdzie iść. Social media, tysiące powiadomień, tysiące piknięć, SMS-y, telefony i w pewnym momencie człowiek ma to ochotę wszystko po prostu pierdolnąć i mieć z głowy. Zamiast tego możesz sprawdzić wyzwanie trzech kropek. Cześć, nazywam się Michał Wawrzyniak i jestem autorem tych trzech oto książek. Od 10 lat pomagam setkom tysięcy ludzi odnaleźć troszkę więcej zrozumienia w otaczającym świecie. Regularnie podrzucam Wam wszystkim podpowiedzi na temat tego, jak mentalność może kierować naszymi krokami. MentalWay to moja firma. Wiele projektów, które jest nie tylko biznesowe i zarabiające, ale też charytatywne, pomaga Wam na co dzień poukładać swoje życie. I wyzwanie trzech kropek to nic innego jak połączenie trzech kroków z jednego z moich eventów, z filaru pierwszego, z egzystencji. Te trzy kroki są w stanie ewidentnie dać Ci więcej zrozumienia, dać Ci więcej szansy w życiu na to, żeby zarabiać więcej, lepiej być poukładanym, poukładaną, znaleźć może fajniejszego partnera, mieć sobie większy spokój, mieć większą energię, mieć więcej powera każdego dnia. Co zresztą widać, ponieważ nagrywamy to w Kaliszu, kiedy jest 7 stopni, a więc chciałem troszkę inną scenerię niż na co dzień, czyli zamknięte studio. Jesteśmy na dworze, ponieważ te warunki mogą nam pokazać, że w życiu musimy się skupić na ważnych krokach. Wyzwanie trzech kropek to nic innego jak skupienie się na. Po pierwsze, szukamy dla siebie czasu. Musimy znaleźć ten czas każdego dnia. W bardzo prosty sposób, pokazując Ci serię ćwiczeń, namówię Cię do tego, żebyś znalazł i znalazła dla siebie odrobiny czasu, które możesz nazwać medytacją, możesz nazwać wyciszeniem. One sprawią, że zaczniesz inaczej myśleć, uspokoisz swoje myśli. Wyzwanie drugie polega na tym, że zaczniesz liczyć pieniądze. Po prostu. Każdego dnia będziesz zapisywał, będziesz zapisywała to, ile zarabiasz, ile wydajesz. Jeżeli pracujesz na etacie i masz tylko jedną wypłatę, to będziesz po prostu zapisywał i zapisywała swoje codzienne wydatki. Gwarantuję Ci, że zmieni to Twoje postrzeganie. Zaczniesz zupełnie inaczej patrzeć na świat. Trzecie wyzwanie to intencja. Zaczniesz wstawać i chodzić spać z konkretną intencją. Koniec z rozproszeniem w życiu, koniec z gonieniem jak szczur za własnym ogonem, koniec z tym, że ciągle Ci brakuje kasy, koniec z tym, że nie masz na nic czasu. Naprawdę zmieńmy coś w naszym życiu i wyzwanie trzech kropek może Ci w tym pomóc. Zapraszam Cię dalej.
Jeśli więc faktycznie chcesz coś zrobić z brakiem czasu, z niedoliczaniem się swoich pieniędzy i z pomieszaniem w życiu, to zapraszam. Pokażę Ci, co dla Ciebie przygotowałem. Po zapisaniu się do wyzwania trzech kropek będziecie mogli pobrać sobie te pliki i wydrukować je w takiej formie fizycznej, ponieważ są to pliki PDF, albo też używać tego na iPadach, na różnego rodzaju elektronicznych sprzętach, żeby można było sobie to zaznaczać, czy uzupełniać, wpisywać. Wybór należy do Was. Jedno jest pewne. Przed zmierzeniem się z każdym wyzwaniem wykonujemy zapis, początkowy stan gry. Czyli tutaj zapiszesz sobie, jakie masz obecnie problemy z czasem. Po skończeniu, kiedy skończysz 30 dni wyzwania, wypełnisz sobie zapis podsumowujący stan gry odnośnie czasu. I dokładnie to samo jest przygotowane dla liczenia każdej złotówki i życia z celem intencją. Każde z tych trzech wyzwań ma swój grafik. Dokładnie jak to wypełniać, opowiem Ci w środku. Wyzwanie dla czasu, wyzwanie dla pieniędzy i wyzwanie dla intencji. Ten plik znajdziesz w dwóch wersjach, ponieważ jest wersja męska i wersja żeńska. Zostaw więc swój adres e-mail, a z przyjemnością podeślę Ci dostęp do tych plików. Albo je wydrukuj, albo używaj na wszystkich możliwych urządzeniach elektronicznych i koniecznie obejrzyj dalsze instrukcje, ponieważ do każdego z wyzwań nagrałem osobny film, w którym wyczerpująco Ci wyjaśniam, co robić. Mam nadzieję, że wyzwanie trzech kropek ewidentnie w ciągu 30 dni pomoże Ci diametralnie zmienić Twoje życie. Trzymam kciuki. Pozdrawiam, Michał Wawrzyniak.